Witajcie, to ja, Franuś Kuli Łogon. Chciałem wam przedstawić moje pola, czyli łąki ze siankiem. To sianko będzie mi służyło za paszę do mojego kuńka i moich baranów. Patrzcie, jest tego trochę, także roboty jest co niemiaro. Wczoraj go skopiłem, bo leje deszczyk. Patrzcie, ile mam pola. Na tym polu także rosną grzybki. No, widzicie, jaki piękny łokazik. To jest kania. Także jakby kto chciał przyjechać tu w te rejony Polski, to serdecznie go zapraszam. Patrzcie ludzie, podziwiajcie, podziwiajcie, jakie piękne tereny rekreacyjne. Taka kopecka siana, a jaki zapach z nich. Patrzcie, podziwiajcie, podziwiajcie. Podziwiajcie ludziska. Podziwiajcie i się patrzcie, jako ta Polska jest piękno i bogato w urodzaje. Pozdrawiam was wszystkich.